Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o pomidorkach. Tak jak widzicie, wszystko co było dojrzałe jest zerwane. <coughs> Tam jeszcze trochę zostało, które dojrzewają. Tutaj się już zaczynają czerwienić. A dzisiejszy film będzie o ogławianiu pomidorów. Tak, wiem, dla niektórych może się to wydać dziwne, że ja ogławiam pomidory dopiero teraz. Mamy chyba szósty wrzesień. No ale ten rok jest dość dobry, dlatego też i tak późno się zdecydowałem na ten zabieg. Niektóre pomidory mam już ogłowione nieco prędzej. Tam widać już, tamten już jest ogłowiony. No ale też mam kilka takich nieogłowionych. I teraz Wam powiem dlaczego. Jak ogławiać, no to wiadomo. Tak, ogławiamy, wyrzucamy i gotowe. Tu na tym pomidorze zostały mi tylko dwa pomidory, tak więc już praktycznie nie ma problemu. Tutaj zostały nam, jest trochę więcej i ogłowimy sobie za drugim liściem, <clears throat> znaczy ogłowimy nad drugim liściem za ostatnim pomidorem. Dlaczego tak? A między innymi dlatego, że jak zaczniemy usuwać liście od spodu już dość intensywnie, to może zabraknąć pomidorom liści, masy zielonej tak zwanej, no a jest ona im potrzebna. Dodatkowo, jeśli jesteśmy już przy ogławianiu, to kolejnym zabiegiem, który należy zrobić, to usunąć takie zaschłe kwiatostany. Zaschłe kwiatostany, tu mamy nawet jeden, jeden pomidor. On już nie dojrzeje, nie wyrośnie, dlatego go też już ucinamy, pozbywamy się go i dzięki temu cała energia z pomidorów będzie szła do tych owoców, które są już wykształcone. <clears throat> Teraz spójrzcie tutaj. Tu mamy jeszcze takie małe pomidorki. Tak więc możemy pod nimi usunąć po jednym liściu. Tak. Tutaj też, tu zostało. Tu jest jedno grono już ogłowione. Tak, ale tam mamy kolejnego pomidora. I tak samo tu mamy kwiatostan. On już nam ani nie, zakwit, nie zaowocuje. Może zawiązać się małe grono, ale to już pomidor nie będzie miał na tyle energii, żeby ono dojrzało. Dlatego to wszystko, dlatego tego wszystkiego się pozbywamy. Tutaj już mam ogłowione.
Oj, a tu widzę, że się przełamał pomidor. Dobrze, tu mamy pomidorki, one nam dojrzeją. Teraz spójrzcie tutaj. Tu mamy jednego pomidora. On jeszcze nie jest dojrzały, ale <clears throat> tutaj mamy kolejnego. I tu rośnie wilk, tak więc wilków się pozbywamy jak najszybciej. Teraz już jest je nawet ciężko wyłamać, ponieważ one są w dość późnym, dość późno, dlatego też, o, pozbywamy się tego. I nam te pomidorki szybko dojrzeją. Tak jak w poprzednim. O, usuwamy od razu grono i gotowe. Tutaj tak samo. W ogóle po co ogławia się pomidory? Ano, między innymi po to, że dzięki temu roślina całą swoją energię będzie przekierowywała do, do owoców. Do owoców, które po prostu szybciej nam dojrzeją. Tak więc w tym krótkim filmie chciałem Wam pokazać, kiedy i dlaczego tak późno ogławiam pomidory. To wiadomo, wyrzucamy. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny, przydatny. Oj, tu wychodzę, bo tak dość ciasno. Tak. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji, do polubienia tego filmu, do komentowania i do następnego, do obejrzenia innych filmów zapraszam również i do następnego filmu. Na razie, cześć.